Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. Już dwudziesty szósty odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic dwa. W poprzednim odcinku zakończyliśmy scenariusz numer trzeci, Nekromanci. Przez co mamy nagrodę Gildia Nekromantów. Jak to Archibald określił, będą nas zawsze wspierać jednym bohaterem z nekromancji. I teraz mam zadanie, w sumie scenariusz piąty. Punkt zwrotny. Twoi wrogowie sprzymierzyli się przeciw tobie i zaczynają blisko twojego zamku, więc przygotuj się na ostrą walkę. Aby zwyciężyć, trzeba będzie zdobyć wszystkie cztery zamki w tej małej dolinie. I zagramy sobie nekromantą właśnie. Jeden z twoich sojuszników zdradził nas na rzecz Rolanda. Masz przeciwko sobie teraz trzy wrogie zamki. Powodzenia! I to jest ta sama misja, co była wtedy. I w kampanii Rolanda, i w kampanii Archibalda jest ona taka sama. I to jest tak zwany punkt zwrotny. Jakiego mamy bohatera? Mamy cienkiego bohatera, jak nie powiem co. Nic nie mamy, więc jest bieda totalna. Ale damy sobie radę na trójkę zdrajców. Będzie łatwiutko. Pewnie. Sojuszu z krasnalami nie mamy. Rycerza nie chcę, chcę nekromantę. Więc nie ma co liczyć na pomoc krasnali w tym przypadku. Dobra. Hmm. Was nie pobiję, to na sto procent. Ale was, chłopki i roztropki, mogę pobić. Chłopki chcą się przyłączyć, ale ja nie chcę, ponieważ chcę mieć z was szkielety. Mamy jakieś czary w ogóle? Przyspieszenie. O, oko, zaklęcie na start. No, możecie w sumie podejść. I podejdą za chwilę tutaj. Pomiń, pomiń. W sumie ty dojdziesz. Dobra. Tutaj. Kurczę, nie chciałem nikogo tracić. On tutaj doszedł. Trudno. Mówi, pięciu szkieletów za jednego zombiaka. Jest okej. A! I o takiej mowa było. Jest lepszy. No jest. Więc zmienimy bohatera. To na pewno. Robimy zamianę. On będzie naszym głównym bohaterem. No jest silniejszy, więc nie ma tej dyskusji pod tym kątem. Enter. Ok.
No, tutaj będzie walczył. Uuu, hu, hu. Żebym się wkopał? Ile ty masz? Cztery tury. Dobra, to poczekamy. Pójdź tu. Pójdź tu. Lecimy na obu przyspieszenie. Kurczę, jak ja bym chciał mieć tutaj... Czekaj. O rany. Dobra, damy jemu przyspieszenie. Jemu damy pomiń. Wy macie jeden punkt zdrowia. Jaka jest szansa, że ja was... Czemu on nie zaatakował? Dobra, najwyżej stracę dwóch. Dwunastu, jeden. Zabolało. Jest to solidnie. Dobra, ty się odsuń. czternaście jeden. Jest, dobra. Jest okej. Szczerze powiedziawszy, sądziłem, że to będzie może z dziesięciu, a to jednak taki psikus. Chyba dwustu ich było. Daj mi to, bo chcę mieć ich jednak. A, oni się nie zamienią, bo tutaj nie można wsadzić bohatera do zamku. Zapomniałem, ale was na pewno bym chciał ulepszyć w tym momencie i dorzucić sobie piramidę. Mieć jak najszybciej lisze. Tak, lisze by się przydały. O rany. To jest mocniejsi przeciwnicy. Dobra, dawaj drewno. Klejnoty, spoko. Tartak. Kolejne krasnoludy. Grunt to prze-, przejąć pierwszego, a potem już pójść z górki. Gildia. Nie, gildia była... A, do Malzą, dobrze. Dobrze kojarzyłem, chociaż <laughs> wampirów mogę nie zdążyć zrobić. Jest, to może być lekka lipa. Też mają nekromancję. Aha, okej. Okej, okej, okej. To może pójdziemy w tych nekromantów? On go tak przejął. W trybie A S A P.
Może w następnym tygodniu, jak będę miał liszę. A nie jestem pewny, czy, tym, czy tymi jednostkami zamek podbiję. Też wieża mnie może nie zabije, ale... Okay, ile ja tam dojdę? W trzy tury. Szósty. Piąty. Szósty. Dobra, tam dojdę. Dobra, to spróbujemy. Najwyżej padnie, to będę mógł sobie pluć w brodę, że, że zmaściłem. Oczywiście jeszcze zmaściłem w tej sprawie, czyli oczywiście nic nowego. Daj to. A, czyli on jest jako jeden, dobra. Czyli nie mamy trzech kolorów, tylko mamy jednego. W sumie ja się bardziej interesuję jego zamkiem niż im, nim samym. Zejdź tutaj, weźmiesz mi armię. Tutaj posiadłość. Wampiery zawsze się przydadzą. No i spokojam jego zamek. Jakiś tam nekromantów, srantów. Tutaj mogę rozbudować, ale chciałbym mieć statuetkę. Mieć dwieście pięćdziesiąt sztuk złota więcej na kolejny dzień. I tutaj bym zrobił to samo. Będzie pięćset sztuk złota więcej. Tutaj zakończymy. Konni. No, nie cieszy mnie to, ale rozbuduj to. Można by dorzucić was jeszcze do wojska. No i to już jakaś tam armia jest. Dobra, tutaj na spokojnie damy radę. Przyspieszenie. To jest chyba standardowe zaklęcie dla nekromantów. Daj pomiń. Mumię też pominą. Dojdziesz? Nas tu mi zasadził. Dobra. Palnij w niego. Uciekł. Na dwóch. Na dwunastu straciłem, to tak średni biznes. Dobra, to się na razie tam zostań. I teraz tak. Was na sto procent. Was. Studni nie zrobiłem. Oczywiście wiedziałem, że o czymś muszę zapomnieć.
I dorzuć mi was. O, idealnie złota starczyło. Idź w tym kierunku. Nie to, tylko to. No, już się tutaj kręcą. Idź tak. Daj wojsko. Ten artefakt jest mi niepotrzebny, bo chyba nekromancja nie ma szczęścia. Ani morali. Na, na morale to na sto procent wiem, że nie mają, ale nie, szczęście mają normalnie, dobra. Tylko morale na nie działają. Grupa, grupa. Rany Julek. A ty idź tam do zamku, będziesz go pilnował. Tutaj to oni mi raczej nie zagrożą. Chłopi uciek... A, uciekają. Źle przeczytałem. Klątwa. Nie jest mi to potrzebne, ponieważ nekromancja jest odporna na klątwę. Dobra, czyli mają standardowo zamek, czyli tutaj mają nekropolię, tutaj mają rycerzy, a tam mają czarnoksiężnika. Nie ty, tylko ty. Sięgniesz go? Sięgniesz go. To go pobijesz. Ajajajajaj. Daj przyspieszenie na wampiry. Przesuń się tu. Atakuj tak. O, on uciekł. Spoko. Lepiej dla mnie. Ten tam sobie meduzę zbiera. No tutaj coś stracę na pewno. I to na pewno będą szkielety. Tylko pytanie, ile ich stracę. Mam nadzieję, że nie, niezbyt wielu. Idź tak. A on się rzucił w wampiery. Ale ci wampiery... Nieulepszone wampiery... Nieulepszone wampiry. Niestety sobie chyba życia nie przywracają. Z ataku. Zaraz się przekonam. Nie przekonałem się, ale na pewno nie przywracają sobie zdrowia. Dobra. Pozbądź się was. O, jedna, jeden punkt zdrowia został. No, niezłym farcie się udało. To tutaj mam napisane. Niech żyje Roland, nasz prawowity król.
Ciekawe, czy reszta też będzie podobna. E, nie chcę, bo on daje morale. Idziemy pozbyć się chyba ostatniego. Coś tutaj mam do ulepszenia. Klejnotów mi brakuje. Klejnoty są tutaj. Ale będę miał stąd klejnoty. Nie klejnoty, kryształy chyba. O, też niebieski ruszył do ofensywy. Parę, parę, mało, mało mnóstwo. Jest jakaś silna armia. Jak podejdzie pod zamek, to dostanie w papę. My przejmiemy jego zamek. Idzie pod tamten. Wypadałoby się tam umocnić, żeby on nie miał zbyt łatwego życia. Zęba i mi jajca robi, że wampir tak szybko padł. Aj, aj, aj. Dobra, mamy jego cały zamek. Teraz tylko tutaj się umocnić. Prawa wieżyczka. Ośmiu. Ten czy zdążę zrobić lewą? Wydaje mi się, że nie. Tego was rozdzielimy. Nie, nie tak. Tak chciałem. Mam tu kogoś do wrzucenia? Nekromantę. Coś kiepskiego, ale lepszy taki niż żaden. Niech będzie tak. Ty się możesz cofnąć po armię i go tam... O, jak idealnie. Będą dwie wieżyczki. Będzie łatwiej się bronić. I teraz tak, ty. Nie masz w sumie niczego. Ale możesz studnię w końcu kupić. Żebym o niej wiecznie nie zapominał. I dorzucić armię.
Nie wiem, czy nie będę musiał z nim walczyć jednak. Bo wydaje mi się, że on ten zamek przejmie. Mogę się mylić, ale... Czy jestem pewny, że on go przejmie? Może, że mam strasznie wolne jednostki. Przyspieszenie tylko. Dobra, to go pozbądź się go. A dziewięć gryfów może zrobić robotę. No jeszcze jak ma szczęście, to tym bardziej. Ja raczej nie będę atakował. Dobra, tutaj leży. Gryf ma tak czy siak porno. Od tego kontratak nieskończony. Więc stawię go tutaj. Oj, oj, oj. Muszę zaatakować. Dać się do góry. No, tak jak sądziłem, po prostu przegrałem bitwę tutaj. No, ale na szczęście jeszcze wieżyczki strzeliły jeszcze raz. Więc coś tam stracił. Niewiele, bo niewiele. Ale zawsze coś. Jak tak będę latał za nim, <laughs> przejmował jego zamki, to się lekko mija z celem, że tak grzecznie powiem. Chociaż w którymś z zamków w końcu polegnie. No ja chyba taki mam zamiar tak robić. Skoro chcesz się tak bawić, możemy się tak bawić, no. Mnie stać, że tak powiem. Żeby się na takie coś bawić. Jego już niekoniecznie, bo nie ma armii. Jego gryfy nie zawsze będą dawały jakiekolwiek wartości do ataku. I na was przyspieszenie. Czemu dałem przyspieszenie polazłem tutaj? W sumie myślałem, że tego, mam zombiaków ruch. Dobra. Oczywiście wampir musi paść. Są strasznie papierowe. Dobra, wieże padły. I zamek te. Medal uznania. Co to w ogóle robiło? Daj nekromancję. Co to robił ten medal uznania? Jeszcze twoje morale. Ale, ależ użyteczne. Nie powiem co. Mnóstwo? Skąd ty ich masz?
Skąd ty masz mnóstwo łuczników? Mi tutaj oszukuje. On oszukuje. Ja się tak nie bawię. To mi strzelców zablokowałeś. Dobra, walnij w tego gryfa. Wybierz? O dwóch. Niestety nic tutaj nie zrobię. Ale ona, on już tam raczej dojdzie. A was bym się musiał pozbyć. A nie, nie ty. Ty. Przejdziemy tak. A to na tym zamku <laughs> już tak łatwo nie będziesz miał, kolego. Tutaj już się tak łatwo nie poddam. A tu są już silniejsze. A, tutaj nie ma nawet wojska. Okej. Ale nie powiem, jest zabawnie przynajmniej. Artefakt jest mi potrzebny. Średnio. Wszystko przez to, że on sobie skądś wyczarował łuczników. Nie wiem, kurczę, skąd. A, chodź tu, gagatku. Dziesięciu aż. Nieźle, nieźle. Dwunastu. I kończymy zabawę. Miło było, ale się skończyło. Chociaż kurczę, nie jestem tego takie do końca pewny, czy ja to kurczę przejmę. Chociaż nie wiem, dać radę. Na spokojnie. Wieżyczki za chwilę padną. Ja tam dojdę w następnej turze. Właśnie, przez on też nie ma morale zbytnio. O, no dobra, to już mam przejście otwarte prosto do łuczników. Już się najbardziej obawiałem.
A, ja do nich nie dojdę. Nieźle. Uuu. Trochę mi tam osłabiłeś. O! By za chwilę się nie okazało, że ja przegram to. <laughs> Bo będzie zabawnie. Pozbądź się was. Ja tak mało mu walłem. Halo. Gdzie jest sprawiedliwość? Dobra. Brak morali. Dobra, wieżyczki z głowy. Kurczę, kamień. Dobra. Pozbyć się łucznika. Dwa obrony. A, już nie mam many nawet. No, walka tak na styk. Ja też się w sumie jakoś zbyt nie, nie rozwijałem tam, więc chodziłem z podstawową armią. Lodowy płaszcz i siedmiu. No i zadanie. Scenariusz ukończony.
Mój sługa nekromanta podsłuchał twoją rozmowę z moim bratem. Dokonałeś mądrego wyboru. Roland nie ma szans na zwycięstwo, a ty razem z nim trafiłbyś pod topór kata. Ale nie obawiaj się. Jeśli nadal będziesz mi dobrze służyć, nadam ci tytuł książęcy w letnim zamku mego brata. A teraz do pracy. Chłopi, którzy uprawiają moje pola, przygotowują bunt. Za wszystkim stoją ludzie Rolanda. Twoim zadaniem będzie zdławienie rebelii i schwytanie jej przywódców. Wysyłam lorda Korlagona, który pomoże ci w walce.
Okej. Teraz mamy rebelię. I nią się zajmiemy w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!